Ja myślę, że nie mam co referować, dlatego że akurat rok dwa tysiące osiemnasty dla spółki był dość dobrym rokiem, dlatego że na samym początku roku podpisaliśmy kontrakt na półtora miliona, który zapewnił nam płynność produkcji. Wynik finansowy, jak Państwo możecie zwrócić uwagę, w dwa tysiące siedemnastym roku końcowy jest dodatni, w dwa tysiące osiemnastym też jest dodatni. Także zadłużenie spółki rok do roku zaczęło maleć i tak to wygląda, jeśli chodzi o dwa tysiące osiemnasty rok. Nie pobiliśmy rekordu, to ja sprawdziłem sobie, pozwoliłem lata poprzednie. Myślałem, że pobiłem cały rekord tej spółki od czasów historii. Niestety w dwa tysiące, znaczy niestety w dwa tysiące osiemnastym, ósmym roku spółka Agromech miała największe przychody, bo w wysokości cztery miliony siedemset tysięcy. Ja miałem w dwa tysiące osiemnastym roku cztery miliony trzysta czterdzieści osiem tysięcy, ale mogę się pochwalić tym, że w, w dwa tysiące ósmym roku firma zatrudniała pięćdziesięciu jeden pracowników. Ja natomiast to zrobiłem przy taki obrót z, z trzydziestoma sześcioma pracownikami. Także tutaj, jeśli chodzi o wydajność i firmy, była bardzo dobra i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jeżeli są jakieś pytania, proszę.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę, pan radny Supronik.
Szanowni Państwo, dzisiaj rano wpłynęło pismo na Dziennik Urzędu Miejskiego do wiadomości dla Pani Burmistrz, dla Przewodniczącego Rady Miejskiej i dla radnych Rady Miejskiej. Czy Pan Przewodniczący otrzymał to pismo?
Nie, nie otrzymałem.
Nie. A Pani Burmistrz? No to może pewnie zalega pewnie gdzieś. Rozumiem.
Znaczy, panie burmistrzu, jeżeli pani pozwoli, ja dostałem to o godzinie czternastej trzydzieści przed, przed samym końcem.
Ale, szanowni Państwo, ale to nic nie szkodzi.
Tak, oczywiście.
Jeżeli pan radny Supronik ma, to bardzo proszę o przybliżenie treści.
Ja posiadam to pismo.
Znaczy, przepraszam, panie, panie przewodniczący, jeśli mogę dodać. Jest to pismo, żeby państwo też wiedzieli, jest to pismo skierowane, moje było wcześniej do przewodniczącego, przewodniczącego związku z prośbą o ocenę podjętych jakby takich konsultacji przez panią burmistrz w stosunku do jakichś tam zamierzeń. No i to jest chyba jakby odpowiedź tego pana przewodniczącego na te moją właśnie pismo skierowane do związków zawodowych.
No, odbyły się dwa spotkania z pracownikami Agromechu. Były jakieś wypracowane pomysły na, na to, co, co dalej z Agromechem.
I po tych spotkaniach pracownicy jakby y, trochę byli rozbici, ale doszli do jednego wniosku. Y, właśnie jest y, te pismo owocem tych, y, tych spotkań, tych rozmyślań i była prośba, żebym y, przedstawił te pismo, bo była obawa, że gdzieś one zniknie, tak, że nie będzie przedstawione na sesji, a dlatego zostało do mnie skierowane. Yy, przytoczę to, co jest tu zapisane. Organizacja zakładowa N S Z Z Solidarność przy Agromech w Sokółce w odpowiedzi na pismo pana prezesa z dnia dziewiętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku po konsultacjach przeprowadzonych z pracownikami zakładu na prośbę pracowników wnosi następujące wnioski i zastrzeżenia. Punkt numer jeden. Po rozmowach z panią burmistrz jako właścicielem Agromech pracownicy podjęli informację, że komunikacja między Radą Nadzorczą spółki oraz informacje o działaniach zarządu spółki przekazywane są w formie ustnej. Punkt dwa. Po rozmowach z panią burmistrz i przedstawieniu właścicielowi zakładu rozwiązań na wyjście z chwilowego kryzysu, pani burmistrz na spotkaniu z pracownikami wyraziła sceptyczne stanowisko do tych rozwiązań. Punkt trzy. Pracownicy Agromech, znając możliwości przerobowe poszczególnych wydziałów, jednoznacznie stwierdzają, że przy dobrej woli właściciela zakładu i bardzo dobrej organizacji pracy przez zarząd spółki firma osiągnie zysk, co wpłynie na poprawę jej kondycji finansowej. Punkt cztery. Przedstawione przez pracowników rozwiązania są racjonalne i, nie ma, i mają logiczne uzasadnienie. Punkt numer pięć. Po rozmowach z panią burmistrz w Urzędzie Gminy oraz po spotkaniu w firmie Agromech w dniu osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku pracownicy zrozumieli, że właściciel zakładu jest zdeterminowany i gotowy do jego likwidacji. Punkt numer sześć. Jeżeli będą dalej kontynuowane działania w kierunku, w kierunku likwidacji przedsiębiorstwa przez panią burmistrz, organizacja zakładowa N S Z Solidarność na prośbę pracowników wnosi o stuprocentową likwidację zakładu. Prośba ta jest zgodna z wolą dużej części załogi, która w spontanicznym głosowaniu w dniu osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku i po informacjach ze strony pani burmistrz o niechęci do podjęcia jakichkolwiek działań w kierunku poprawy finansowej firmy zagłosowała za stuprocentową likwidacją przedsiębiorstwa. Pracownicy Agromech proszą o rozwagę i rozsądek przy podejmowaniu ostatecznej decyzji pani burmistrz w sprawie przedsiębiorstwa, ponieważ, ponieważ dotyczy ona losu około czterdziestu pracowników i sytuacji finansowej ich rodzin. Do wiadomości dla pani burmistrz, przewodniczącego Rady Miejskiej i składu radnych Rady Miejskiej.
Pozwoliłem, przepraszam, Panie Przewodniczący, pozwoliłem sobie zrobić kopię i dla Pani Burmistrz przed chwilą dostarczyć to pismo.
Ba- bardzo. Oczywiście pani burmistrz, tak? Chciałaby zabrać głos.
Panie radny, bardzo dobrze, że pan przekazuje tę informację, natomiast proszę przestać w końcu mówić o zawieruszaniu się gdzieś w urzędzie, skoro dopiero dostaje, a przychodzi to po południu i nie rano. I panie radny, jak widzę tutaj, na tym piśmie podpisał się tylko jeden, jedna osoba, pan przewodniczący. Pan prezes nie musiał tego robić, wystosował pismo do organizacji zakładowej N S Z Z Solidarność. Mija się z prawdą tutaj nieco pan przewodniczący, ferując negatywnie, negatywne wyroki w stosunku do mojej osoby. Ja przedstawiłam sytuację jasno, z jednego jest nagranie do celów protokolarnych, część była mowa poza protokołem, chciałam z załogą uczciwie porozmawiać. Na drugim spotkaniu szkoda, że nie poprosiłam o nagrywanie, bo myślę, że miałabym twarde dowody do rozmów z panem przewodniczącym N S Z Solidarność Zakładu Agromech Spółka z o o. Jeżeli chodzi o tutaj te wszystkie punkty, tak jak powiedziałam wczoraj na komisji, pan był świadkiem, sama wyraziłam zdumienie po propozycjach pracowników, że pracownicy zagłosowali tak, a nie inaczej. Decyzja pracowników była taka, a nie inna. siedemnaście głosów było za, trzy osoby, o ile pamiętam, się wstrzymało, o ile pamiętam, trzy nie brało udziału w głosowaniu. Na tym, o ile pamiętam, na tym spotka-, na te spotkanie zaproszeni byli pracownicy. Kto chciał, to przyszedł, kto chciał, zaczekał. Przyszłam na koniec ich pracy po godzinie piętnastej. Obejrzałam jeszcze raz zakład z panem przewodniczącym i z kilkoma osobami, reszta czekała w środku. Później została omówiona propozycja pana przewodniczącego wraz, wtedy chodziło ze mną jeszcze trzech innych panów, czy czterech. I ta propozycja, propozycja co do działalności spółki Agromech też została przedstawiona pracownikom. Pracownicy zaczęli pytać o ich zabezpieczenie, o odprawy, o emeryto, emeryt, o, o nie odprawy emerytalne, tylko o przejście, o zasiłki emerytalne, w jaki sposób, czy to będzie sprzedaż, czy likwidacja, czy rozwiązanie, czy też połączenie spółek. Wszystko to omówiliśmy. Powiedziałam zgodnie z tak, jak jest w przepisach. Niczego nie sugerowałam, tylko wręcz wyrażałam opinię tą, którą mam od początku kadencji i którą Państwo też znacie i podzielacie, że to nie jest spółka, która powinna działać przy gminie, bo podobną spółkę mogę założyć o budowaniu stoczni, na przykład w Sokółce.
To podobne, podobne zasady. Ta spółka nie prowadzi działań, zadań własnych gminy. Zadaniami własnymi gminy zajmuje się M P W I K i M P E C. I to są nasze zadania. Ta spółka od początku przekształceń, czyli dwadzieścia parę lat do tyłu, tak naprawdę nigdy nie powinna była być przejęta przez gminę. Stało się, jak się stało. Ciągniemy ten wózek, staramy się pomóc pracownikom. Ja wyraziłam jedynie zdanie, że jak e, zagłosują, takie będę podejmowała czynności. E, głosowanie się odbyło, teraz e, analizuję to, co przegłosowali sami pracownicy, ich propozycje e, i myślę, że Państwu też wkrótce przedstawię, z tym, że trzeba to naprawdę przeanalizować. Natomiast myślę, że ważny punkt dla mnie, najważniejszy, to zabezpieczenie praw pracowniczych, możliwość, w jednym to punkcie mówię, bo dla mnie to jest na równi najważniejsze, możliwość ewentualnej pracy. Większość z nich wyraziła chęć, że pójdą na zasiłki, jeżeli już coś, i że sami sobie znajdą. Natomiast mamy pracodawców y, chyba z sześciu, tak? Trzynastu? Trzynastu pracodawców, którzy chętnie wezmą łącznie chyba sto pięćdziesiąt osób, jak wyrazili w tych swoich opiniach. Tyle zakład, jak wiemy, nie ma. Mamy to, y, mamy odpowiedzi pisemne, bo zażądałam takich odpowiedzi. Jutro też jedziemy do y, firmy K A N. Y, <laughs> Ale nieważne, ale jedziemy, to będzie i tak w sprawozdaniu. Jedziemy do firmy K A N, rozmawiać nie w tych kwestiach, w innych kwestiach, ale związanych z Agromechem, z kontraktami. I dla mnie też jeszcze najważniejsze na równi z pracownikami to zabezpieczyć interes gminy. Pan jako radny, państwo jako rada, czy jakikolwiek mieszkaniec nigdy nie będzie odpowiadał przed jakimkolwiek organem, tylko ja, Ewa Kulikowska, jako burmistrz Sokółki, jako właściciel. Takie uprawnienie dali mi mieszkańcy, wybierając mnie na burmistrza. W związku z tym dokładam wszelkich staranności, żeby zabezpieczyć zarówno pracowników, jak i interes gminy. To jest najważniejsze. Podejmujemy wszystkie czynności tak, aby to ze sobą pogodzić. Natomiast najważniejszy głos mają pracownicy i oni swój głos już wyrazili. Ale, panie przewodniczący, pragnę podkreślić, że nie powinnam nawet była tego rozwijać, ale co po niektórzy będą może myśleć, że coś ukrywam czy chowam pod dywan. W związku z tym wyjaśniłam. I bardzo proszę o zamknięcie dyskusji i przedstawienie, i przedstawienie pytań, jeżeli są, za rok dwa tysiące osiemnasty. To jest sprawozdanie za dwa tysiące osiemnasty rok.
Szanowni Państwo, <clears throat> czy macie pytania do sprawozdania za rok dwa tysiące osiemnasty? Bardzo proszę, pani Helena Czaplejewicz i pan Tomasz Tolko.
Ja mam pytanie do pana prezesa, może też trochę do pani burmistrz, z tego względu, że tam w tych planach inwestycyjnych w swoim sprawozdaniu w którymś punkcie ujął pan informację o budowie P S O K-u bodajże. Jest tam taki punkt, tak? Więc mnie zastanawia tak, to jest sprawozdanie za dwa tysiące osiemnasty rok. My na temat P S O K-u i starań odnośnie P S O K-u jako radni poprzedniej kadencji już wiemy chyba od dwóch lat i staraniach o ten P S O K przez naszą spółkę M P W I K. Więc nie wiem, jak to jedno z drugim się ma. Tego nie rozumiem. Czy to drugi P S O K w takim razie, czy to...
Chciałem powiedzieć tutaj, jeśli mogę, panie przewodniczący,
Bardzo proszę.
Dziękuję.
chodziło o to, że w momencie, kiedy firma M P W I K by nie dostała dofinansowania i nie mogłaby realizować tego zadania, ja przewidziałem to, że ja mógłbym przejąć, bo to wiązało się z działalnością złomowania aut i dlatego alternatywnie złożyłem to w taki wniosek, który okazał się jakby no, niezasadny, dlatego że firma M P W I K uzyskała te dofinansowanie, dostała od państwa pieniądze i wszystko potoczyło się zgodnie z planem pani, pani burmistrz i dlatego ja musiałem się po prostu akurat w tym roku z tych wszystkich planów zrezygnować. No to też to wynikało z jakichś innych tam moich założeń później budżetowych. Chciałbym jeszcze tutaj, jeśli mogę, panie przewodniczący, powiedzieć na koniec, tak czy inaczej tutaj taką, żeby państwo byli świadomi.
Bardzo proszę.
Ja przyjąłem firmę z zadłużeniem narastającym milion dziewięćset tysięcy. Firma miała już straty tak zwane księgowe. Ja obniżyłem te zadłużenie do milion pięćset. Także tutaj, proszę państwa, zrobiłem duży, duży skok, żeby tą firmę w tym momencie móc ewentualnie w jakiś sposób zaproponować kontrahentom lub ewentualnie postawić na nogi. Ja i powiem szczerze, to jest duży plus również pani burmistrz, bo nie ukrywam, dała mi wolną rękę. Niestety yy, tak wyszło, że dwa tysiące osiemnasty rok był dla nas dobry, dwa tysiące dziewiętnasty zaczął się trochę gorzej, ale to właśnie wynika z tego, że jako ekonomista, yy, nie z wykształcenia, ale z zawodu obecnie, yy, dochodzę do wniosku, że nie możemy tak funkcjonować na rynku yy, przy takiej koniunkturze yy, cenowej. I my nie jesteśmy konkurencyjni, dlatego nie będę dołował tej firmy, znaczy nie będę doprowadzał do kolejnego zadłużenia i postawiłem również propozycję taką dla Rady Nadzorczej i właściciela, że jest obawa, że możemy mieć w tym roku ewentualnie stratę. Ale to mówię, na dzień dzisiejszy mamy zamówienia, pakiet zamówień praktycznie można powiedzieć, że układam już na grudzień, więc tutaj co pani burmistrz powiedziała, zapewniam pracownikom pracę i Wynagrodzenia w terminach i zgodnie z kodeksem pracy.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pan radny Tolko.
W zasadzie pani radna Czaplejewicz troszeczkę czyta w moich myślach, bo ja chciałem zadać podobne pytanie, że jaką miał pan koncepcję, opracowując ten raport. I w zasadzie też mam pytanie do pana, bo z poprzedniej kadencji to kojarzę pana z osobą taką charyzmatyczną, która dość mocno zawsze swoje sprawy artykułuje i, i wypowiada w sposób, w sposób taki dość jasny. Natomiast nie do końca znam pana stanowisko na temat tej sytuacji, która ma teraz ma miejsce, czyli tak naprawdę rozwiązania likwidacji spółki, tak? Bo, bo o tym cały czas rozmawiamy. Pana zdania nie słyszałem, chciałbym go usłyszeć. Co pan o tym myśli?
Panie Przewodniczący, Pani Burmistrz, jeżeli Pan pozwoli, stoję teraz w roli troszeczkę innej. Przedtem byłem radnym, mogłem zadawać różne pytania i interpretować to, jak również zadawać pytania. Teraz jestem prezesem spółki handlowej, nie mogę pewnych rzeczy ujawniać i nie mogę zdradzać tajemnic, które mnie obowiązują jako prezesa. Także bardzo przykro, panie radny Tolko, nie mogę swoich założeń i planów. Ma pan sprawozdanie, plany, powiem tak, całkowicie się zmieniły od dnia. Pani burmistrz dostała ode mnie pismo, że w, w maju rezygnuje, praktycznie wstrzymuje wszelkie inwestycje w tym zakładzie i realizuje jakiś inny program, który jest na, na dzień dzisiejszy tajemnicą handlową.
Dobrze, dziękuję bardzo. Rozumiem, że już nie ma więcej pytań. Zamykam. A, jeszcze pan radny Borowski. Rozumiem, że do sprawozdania za dwa tysiące osiemnasty rok.
Do sprawozdania i do całości. Rzeczywiście, drodzy Państwo, jeśli w tym kierunku ma AGROMECH podążać, no to te rozwiązanie już dawno powinno być podjęte. Ta spółka powinna zostać sprzedana wiele lat temu. Próbowaliśmy to zrobić dwie kadencje temu i niestety nie udało się uzyskać wystarczającej kwoty, bo bodajże wtedy barter oferował półtora miliona złotych za spółkę. To były za niskie pieniądze. Teraz wydaje mi się, że uda się więcej wziąć. Czemu, po, cze, czemu my jesteśmy też winni tej sytuacji? I nie powinniśmy tutaj nawet kiwnąć palcem, żeby w tym kierunku przeszkodzić. Ponieważ, drodzy Państwo, sprzedaliśmy jeden budynek za pięćset tysięcy w zeszłej kadencji. W tej kadencji rok temu drugi budynek za czterysta tysięcy. Czyli de facto spółka, tak jak pan Sławek objął ją milion dziewięćset tysięcy miała długu czy zadłużenia. Na chwilę obecną ma półtora miliona, ale dodajmy te dziewięćset tysięcy z budynków dwóch. To jest dwa czterysta. Ta spółka tylko z roku na rok się pogrąża. Panie Sławku, odpowiedzialna, dobra decyzja, trzeba sprzedawać, bo chyba że ktoś tutaj z jakimś, pojawi się cudem jakiś wybitny, bo nie twierdzę, że pan jest zły, ale może ktoś ma jakieś kontakty dobre, bo tu, panie Sławku, to wszystko chodzi o kontakty. Ja twierdzę, że w tych czasach, mając takie zaplecze, Można zrobić dużo, tylko że trzeba mieć dobre zlecenia. A żeby mieć dobre zlecenia, trzeba mieć dobre kontakty i wobec tego nie mamy kontaktów, nie mamy czego szukać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pani burmistrz, tak?
Może ja odpowiem na tyle, ile mogę, bo zobowiązują mnie też tajemnice, jeżeli chodzi o rozmowy w, w spółce handlowej, ale ma pan rację, że trzeba mieć dobre kontakty, dobre zlecenia i to też opowiedziałam pracownikom, pracownikom o osobistych moich staraniach w poszczególnych firmach, które dawały zlecenie dla Agromechu i się udało podwyższyć stawki, udało się jeszcze więcej mieć produkcji, z czego jestem zadowolona. Natomiast nic nie dadzą zlecenia, jak nie ma nowoczesnego parku maszynowego. Te maszyny są archaiczne tak naprawdę i jeszcze tylko, że dzięki ludziom, którzy je obsługują i którzy pracują, większość prac wykonują ręcznie, to to jakoś jest, jakoś funkcjonuje. Także tutaj według mnie trzeba, jeżeli, jeżeli byśmy chcieli, ja mówię to hipotetycznie, rzeczywiście podnieść tą spółkę i mieć same plusy, to trzeba zainwestować naprawdę grube miliony złotych, a gmina nie, po pierwsze gminy na to nie stać, po drugie gmina nie może takich inwestycji tam przeprowadzać, a kolejne kredyty brać to trochę bez sensu. To trzeba mieć park maszynowy też.
Tak, ja tylko jeszcze mam do, do obsługi prawnej pytanie, czy w obrocie prawnym jest uchwała Rady Miejskiej bodajże z dwa tysiące trzynastego roku odnośnie sprzedaży udziałów firmy Agromech? Czy została unieważniona ta uchwała? Rozumiem, czyli, czyli pani burmistrz ma wolną rękę tutaj w tym wypadku. Czy pani burmistrz chce jeszcze zabrać? Pan, pan, pan prezes, tak?
Ja tylko chciałbym na koniec powiedzieć, podziękować radnym za to, że nie wtrącali się do naszej spółki, jak było za poprzedniej kadencji innego radnego, wiemy którego. I powiem tak, panie radny Borowski, pan wie dobrze, jak jest prosperytum na rynku i jest dobra koniunktura, to lepiej sprzedawać niż trzymać. Wiemy o tym. Nawet jak dolary są droższe, to lepiej sprzedawać, bo mogą spaść. Zgadza się? Tak jest z naszą spółką obecnie. Mam.
Szanowni Państwo, jeszcze ostatnie dwa głosy. Pan radny Puszko i pani Jadwiga Bieniusiewicz.
Panie Sławku, ja tutaj też pytanie. Planowana jest sprzedaż, tak jak rozumiem. Wiem, pewnie wszyscy z nas wiedzą, że niektóra z część zakładów jest tak zwanym samograjem, która nie, nie, nie wymaga żadnych inwestycji i przynosi jakieś tam pieniądze. Czy te osoby, wie pan na pewno o czym mówię, i ten zakład też jest przeznaczony do takiego, a nie innego rozwiązania?
Ale mieliśmy nie rozmawiać już na temat.
Panie, mogę?
Tak, bardzo proszę.
Dziękuję. Panie radny, powiem tak, jakby pan przyszedł do mnie, panu powiedziałbym w cztery oczy chodzi. Na pewno y, nie ma pan w tym racji, ale mówię, zapraszam do mnie na chwilę. Y, Myślę, że dwa zdania, nie mogę tego na forum powiedzieć, bo, bo to też będzie rzutowało ewentualnie na dalsze losy naszej spółki.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pani Jadwiga Beniusiewicz jeszcze kończy dyskusję.
Ja tylko chciałam Państwu przypomnieć, że dwie kadencje wstecz, jak pan radny Sławek Sawicki rozpoczynał po raz pierwszy kadencję, to ja pamiętam, jak był też postrzegany jako charyzmatyczny pomysł łączenia wszystkich spółek w Zakład Usług Komunalnych, jak to funkcjonuje w wielu samorządach. Ale wówczas, tak jak było to skwitowane, tak jak pan tutaj radny Tomasz Tolko określił, to charyzmatyczne i w ogóle nie wiadomo do czego. Ja pamiętam, były symulacje robione, analizy, profesor, nie pamiętam jak o nazwisku robił tutaj jakieś tutaj rysowane były kurczaki, jajka i tak dalej, czy to się opłaca go, czy nie. I teraz, proszę Państwa, jak ja słyszę, nie jestem biznesmenem i nie potrafię tak myśleć jak może inni, ale dlaczego się nie bierze kompletnie, tyle było różnych podejść łączenia spółek, czy M P C z, z spółką M P W I K, czy to z tym. I teraz y, od tego w ogóle nie ma dyskusji, chociaż nie, nieraz były powołane nawet komisje, one funkcjonowały przez cały rok na temat łączenia spółek. I teraz jak wstecz, jak te skwitujemy, to czy to nie było głupie, żeby taki zakład usług komunalnych powstał u nas, który wszystkie spółki wyłączył, wszystkie usługi i nie byłoby pięć prezesów, pięć rad nadzorczych i pięć i tak dalej. No. I
Mogę
Tak, ja
może teraz się
odpowiedzieć?
pamiętam, pan radny Sawicki wtedy był przeciwko temu.
pochylić nad tym. A może teraz się nad tym pochylić?
Mogę? Ja odpowiem może w ten sposób. Jeżeli mogę, to odpowiem pani radnej. Pani radna, panie przewodniczący, szanowni państwo, jeżeli chodzi o Zakład Usług Komunalnych, jest to w tej chwili bardzo nieopłacalne gminie. Mamy problem odpadów, czytaj karcze. W związku z tym, z tym musimy się uporać i mądrze to zrobić. Z tego względu głównie. A druga sprawa, jeżeli chodzi o łączenie spółek, słyszałam, bo nie byłam wtedy burmistrzem, że były takie, proszę państwa, to naprawdę poważna sprawa.
Bardzo proszę o spokój.
Były takie pomysły, nawet była przeprowadzona w, nie za mojej kadencji wcześniej analiza łączenia, cały proces. Nie doszło to do skutku i ja ponowiłam teraz kolejną analizę łączenia spółki AGROMECH z inną spółką gminną, tak żeby móc przejąć te zadania chociażby nawet Ten zakład, tą część zakładu, gdzie jest naprawa samochodów, czy jest, są badania, prawda, to przynosi zysk. To tak naprawdę duży daje zastrzyk pieniędzy. Natomiast summa summarum, po dogłębnej analizie przeprowadzonej przez radców, radców, radcę prawnego, jak również po dyskusjach, spotkaniach z prezesami spółek, z radami nadzorczymi obu spółek, nie wychodziliśmy z tym ani do pracowników, bo kolejnym moim krokiem było wyjście do pracowników obu spółek, gdyby ewentualne łączenie byłoby możliwe i opłacalne, ani do radnych jako do was z takim pomysłem, bo on upadł z prostego względu. Jest coś takiego jak kodeks spółek handlowych, który bardzo bym prosiła moich pracowników o chwilę uwagi, ja wiem, że jest późno. Jest, nas obowiązuje, tak jak każdego obywatela, tym bardziej prezesa spółki, Radę Nadzorczą i właściciela spółki, kodeks spółek handlowych. I jest prosta zasada, nie mogę jako właściciel, a jeszcze podkreślam raz, że ja odpowiadam, nie przechodzi ta odpowiedzialność na kolejnego burmistrza, tylko na mnie osobiście. Nie mogę pogarszać sytuacji spółki dobrze prosperującej spółką, która przyniesie no, straty, w jakieś tam straty nawet, prawda? Nie, nie, nie mogę tego zrobić. W związku z tym naprawdę robiliśmy chyba kilka spotkań z naszymi radcami, z, z, radą, z radami nadzorczymi, z prezesami spółek, rozmawialiśmy na ten temat, analizowaliśmy i ten pomysł upadł z tego głównie powodu, że jest to niewskazane. Stąd są inne pomysły. Cieszę się, że pracownicy podjęli taką, a nie inną decyzję.
Dziękuję bardzo.